Cześć, witam Was serdecznie. Mamy znowu kolejną niedzielę. E, jednak dzisiejszy vlog będzie troszeczkę nietypowy. E, znajdzie się tu sekcja o odchudzaniu i, i gadanina o życiu, o planach na wakacje. Postanowiłam, że mam w sobie taką radość, tak się cieszę, że postanowiłam Wam opowiedzieć, co się u mnie dzieje, tak troszeczkę, tak zdradzić rąbka tajemnicy, uchylić. Um, no i może dodać Wam troszeczkę tej energii, e, która we mnie siedzi. E, słuchajcie, no na początku taki nietypowy vlog przede wszystkim dlatego, że mam prawie no make-up na sobie, tam lekko się przypudrowałam, żeby Was nie straszyć, e, ale taki bez makijażu, bardzo spontaniczna gada, gadanina to będzie. Oczywiście ten vlog nie będzie dla wszystkich, bo niektórzy nie będą w stanie zdzierżyć tej gadaniny, więc, więc od razu uprzedzam. Po drugie, jestem w okularach, jeżeli ktoś by pytał, to mam dość dużą wadę wzroku, minus pięć dwadzieścia pięć. E, zazwyczaj noszę okulary, zazwyczaj noszę soczewki, e, no ale niestety tu mi się wdarło jakieś zapalenie spojówki, e, i chwilę muszę przemęczyć się w okularach. Em, najpierw zacznę od tej sekcji odchudzania, e, jak zawsze, żeby się tej formalności stało zadość. E, no a później przejdę do, do luźniejszej gadaniny, także jeżeli kogoś to nie będzie interesowało, to zawsze może wyłączyć. E, słuchajcie, w tym tygodniu było spoko. E, muszę się przyznać, że, e, w tym tygodniu sobie pofolgowałam z jedzeniem, e, bo miałam bardzo luźny tydzień ogólnie. Mm, dużo świętowałam po, po zdanej obronie, ale o tym też zaraz. E, także jadłam dużo dziwnego bardzo jedzenia, miałam też gości z zagranicy, którymi się, e, opiekowałam, trochę gotowałam, e, także czasem sobie pozwalaliśmy na trochę więcej. E, ale codziennie ćwiczyłam, e, i to jest najważniejsze. I, em, od przyszłego tygodnia, e, co jest powiązane ze, z moimi zmianami w życiu, o czym tam później też usłyszycie, e, mam zamiar już naprawdę, naprawdę być aktywną, ćwiczyć, wziąć się za siebie i to już nie jest takie gadanie, bo już mam naprawdę tyle czasu będę miała i tyle energii, że na pewno go pozytywnie spożytkuję. E, myślę, że za tydzień nie wiem, czy będzie vlog o odchudzaniu, bo wybieram się na wakacje, o czym też będzie później. E, dlatego nie wiem, czy, czy zrobię dla Was vloga. E, ale na pewno za dwa tygodnie, e, pokażę Wam jakieś ćwiczenia może, które robię, e, jakieś takie przykładowe, które najbardziej lubię, czy coś w tym stylu. E, no i oczywiście ciągle czekajcie na filmik, e, z kosmetykami, e, do pielęgnacji ciała, e, takiego problematycznego po odchudzaniu, o tym też na pewno będzie. E, także w tym tygodniu pofolgowałam trochę z jedzeniem, e, jakieś tam się świństewka przydarzyły. I co zauważyłam, że jeżeli zjadłam jakiś fast food albo, nie wiem, albo jakieś słodycze takie niedobre, E, to źle się czułam, po prostu się źle czułam, było mi niedobrze, bolał mnie brzuch, było mi ciężko i ten tydzień mi uświadomił, że już nie chcę wracać do takich, e, nawyków jedzeniowych i bardzo się z tego cieszę, bo i tu kolę wypiłam, i tu jakąś Nestea, i to jest wszystko niesmaczne i człowiek się czuje ociężały i bardzo jestem zadowolona, że tego doświadczyłam na własnej skórze i już do tego, e, nie mam zamiaru powracać. E, no i jeszcze w sekcji odchudzania pokazywałam Wam na Facebooku, na którego serdecznie zapraszam, a, że kupiłam nowego shape'a, który kosztował, e, dwanaście sześćdziesiąt i była do niego dołączona, e, płyta, em, Ewy Chodakowskiej, e, z bardziej zaawansowanym, e, programem odchudzającym dla średnio zaawansowanych. W tym tygodniu, tak jak mówię, nawet nie miałam czasu odpalić tej płyty. Wiem, że ją było, e, ciężko dostać, aczkolwiek ja ją dostałam w takiej mm, spokojniejszej, troszeczkę może nie spokojniejszej, a takiej skromniejszej dzielnicy Wrocławia, także tam nie było <laughs> problemu z tymi płytami. A może jeszcze gdzieś Wam się uda, ja zalecam właśnie udanie się, e, do mniej przyjemnych dzielnic, a, a taki produkt jeszcze możecie dostać u siebie w mieście. E, na pewno to przetrenuję. Trochę się boję, bo pisałyście mi na Facebooku, że trochę jest hardcore, więc zobaczymy, co to będzie, ale polecam Wam, bo za dwanaście sześćdziesiąt naprawdę warto to mieć, yy, i do tego sięgnąć. Ale poza tym gazeta jest sama w sobie bardzo fajna. Są tu jakieś fajne sałateczki, przepisy na sałatki, yy, a do tego jakieś kuracje antycelulitowe, yy, i bardzo fajne zestawy ćwiczeń już tu przyuważyłam, które na pewno w przyszłym tygodniu przetestuję, chociaż w przyszłym tygodniu to nie wiadomo z tymi wakacjami. E, I coś Wam przekażę, jeżeli nie dostaniecie tego shape'a, e, to chętnie się z Wami podzielę moimi przemyśleniami. E, także dalej się nie poddaję, dalej walczę. Przez ten tydzień też muszę się przyznać szczerze, że dostałam dużo komplementów na temat swojej figury, co mnie też tak bardzo, bardzo podniosło. Także mam ochotę dalej się starać i to jest najważniejsze. E, no dobra, przepisu żadnego nie ma, będzie kiedyś, na pewno będzie. E, I przechodząc, Jezu, ktoś mi tu tak stuka po prostu, że mnie... Niedziela jest, ale ktoś ostro zawzięcie stuka. Dobra, a teraz vlog, e, życiowy, że tak powiem. Słuchajcie, myśl, wydaje mi się, że jestem w takim okresie swojego życia, że lepiej być nie może, zawsze może być lepiej, e, ale wydaje mi się, że jest przepięknie. E, pierwsza sprawa to dziękuję wszystkim, którzy trzymali kciuki za moją obronę. E, w poniedziałek, e, dawno takiego stresu nie miałam, e, chyba na prawo jazdy ostatni raz jak zdawałam. E, wszystko poszło pomyślnie, e, cztery i pół na zakończenie studiów jest, co prawda to dopiero licencja, to oczywiście zamierzam kontynuować. Na pewno będą liczne pytania, z czego się obroniłam, więc z kulturoznawstwa.
Um, I jestem bardzo szczęśliwa, bo w końcu mam wakacje od szkoły. A wiecie o tym dobrze, że ja pracuję, mam tam pełnoetatową swoją pracę, którą uwielbiam i po prostu ubóstwiam, nie można sobie wymarzyć lepszej pracy. Um, o tym też jeszcze kiedyś będzie, ale to jeszcze, jeszcze nie jest na to pora, żeby o tym głośno mówić. E, w każdym razie kocham moją pracę i, i mam wakacje, bo robię coś, co uwielbiam, a popołudnia, wieczory mam wolne, e, przynajmniej w tygodniu. A zmiana bardzo duża, jaka zaszła w moim życiu, to, że w końcu się usamodzielniłam. Ja od trzech lat nie mieszkam już z rodzicami, mieszkam ze znajomymi zazwyczaj, ale teraz nastał okres, kiedy pierwszy raz w życiu jestem sama totalnie, mieszkam sama. Moje współlokatorki wyprowadziły się na wakacje, więc czeka mnie trzy miesiące samot... mieszkania samej, ale nie samotności, bo mam tyle znajomych, że samotna nigdy nie będę, także o to się nie martwcie. Bardzo się tym ekscytuję i bardzo się cieszę, bo wiem, ile będę miała czasu i wiem już dobrze, jak chcę ten czas spożytkować. Zaczęłam się też sama utrzymywać, także tak naprawdę wkraczam w dorosłe życie pełną parą e, i bardzo mi się to podoba i mam w sobie tyle energii w związku z tym, co się dzieje, e, tyle chęci do działania, że tak jak mówię, to zdrowe jedzenie, e, to bieganie, ćwiczenie, to po prostu aż chce mi się to robić, chce mi się działać. Mamy mnóstwo planów związanych z YouTube'em. E, Na pewno będzie wymiana sprzętu w tym w przyszłym miesiącu jak najszybciej. E, oświetlenia. E, myślę, że to wszystko zyska nową oprawę graficzną, dużo lepszą. Jak już zauważyliście, coś tam kombinuję, tu nade mną ten napis e, gdzieś tam się zmienił, pojawiają się miniaturki do moich filmów. Ciągle się staram, próbuję, mam teraz czas, więc chcę iść w tą stronę, żeby to wszystko uestetycznić i żeby było Wam miło i przyjemniej również mi i żeby odbiór był fajny. Cały czas stale wzrasta liczba subskrybentów, za co serdecznie Wam dziękuję. Już jest po prostu ponad dziewięć tysięcy, za chwilę będzie dziesięć, więc ja już, tam jest dziewięć tysięcy chyba pięćdziesiąt i ja już się przygotowuję do tych dziesięciu tysięcy po cichu. Jeszcze Wam nie powiem, ale chciałabym, żeby to było, żeby pokazać Wam, jak ja się cieszę i fajnie uczcić to dziesięć tysięcy. Mam dużo planów co do nowych filmików. Na pewno pojawi się tak moje sekrety, bo zostałam już zatagowana przez wiele osób. Na pewno pojawi się filmik o pielęgnacji i kolorze włosów, bo o to notorycznie pytacie. Na pewno pojawi się filmik z pielęgnacją moją wieczorną i ciała, i twarzy. A, nie wiem, może chcecie room tour w końcu, ten e, wyczekiwany przez Was. E, co tam jeszcze? Na pewno będzie mnóstwo outfitów, będą jakieś haule, e, może coś z wakacji. E, także pomysłów, projekty Denko, bo tych kosmetyków też już się uzbierało. A, także słuchajcie, dalej będzie vlog z odchudzaniem. E, jest tego naprawdę, naprawdę dużo w mojej głowie.
I bardzo chętnie przyjmę od Was propozycje, co chcecie oglądać, e, bo wiem, że często, często mnie prosicie, także składajcie swoje propozycje pod tym e, filmikiem i ja postaram się wszystkie przemyśleć. E, nie wiem, czy w końcu nie zrobić takiego filmu z pytaniami do mnie, e, bo tych pytań jest mnóstwo, od takich naprawdę podstawowych do takich e, różnych. Wiem, że dziewczyny robiły takie filmy na swoim kanale, ja nigdy takiego filmu nie miałam z pytaniami stricte do mnie, więc napiszcie, czy chcecie taki filmik, jeżeli tak, to ja coś wgram pod czymś e, i pod tym będziecie mogli zadawać pytania. E, nie wiem, czy mnie chcecie poznać od takiej strony, e, także dajcie znać co do tego. I oczywiście bardzo chętnie przyjmę wszystkie Wasze propozycje. E, no i naprawdę jest piękna pogoda, e, życie jest piękne, cieszmy się, ja po prostu wysyłam Wam tą moją energię, którą mam, dzielę się nią z Wami i mam nadzieję, że Wy też, e, też działacie, chcecie działać. E, wakacje są, e, zasadniczo nie mam jeszcze jakichś, e, nie wiadomo jakich planów. E, na pewno wybieram się w przyszłym tygodniu na Slot Art Festival, także dajcie mi znać, czy kogoś tam spotkam w Lubiążu. E, co prawda nie będę od początku, myślę, że czwartek, piątek, sobota, niedziela, bo, bo pracuję i nie chcę, nie chcę zarywać pracy, zwłaszcza że zeszły tydzień był naprawdę poświętowany i rzadko w pracy bywałam. E, dalej, e, na pewno Berlin, na pewno odwiedzę Berlin. E, jestem o tym przekonana i to będzie jakieś trzy dni, e, tylko że Berlin pojadę zwiedzić troszeczkę od strony kulturalnej i myślę, że bardzo, bardzo od strony imprezowej. Chcę zrobić takie naprawdę takiego tripa po Berlinie. E, co jeszcze? Pewnie wylecę do Irlandii na chwilę, do Dublina, e, tam odwiedzić znajomych. Em, I chcia-, marzy mi się we wrześniu, bardzo mi się marzy polecieć gdzieś do ciepłych krajów, zamknąć się, nie brać komputera, nie brać aparatu, nie brać tableta, tylko lecieć i, i wypoczywać, bo wiem, że lipiec i sierpień będą totalnie pracowite, tylko że taką przepełnione pracą pozytywną, która mnie cieszy, która mnie raduje i którą, którą chcę robić. Ale wiem, że na pewno będę we wrześniu już zmęczona i przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego, o ile się dostanę na studia kolejne, to, to chciałabym wypocząć. Także tak wyglądają wakacje. Em, no i tyle, słuchajcie, nagadałam się strasznie dużo. E, mam nadzieję, że będziecie ze mną, że mnie będziecie wspierać w tym, e, nowym okresie w moim życiu, aczkolwiek bardzo radosnym. E, no i będziecie się cieszyć z tego, co dla Was będę robiła i będziemy sobie współpracować, e, dzielić się doświadczeniami i, i będę mogła spełnić wiele, wiele Waszych próśb. Także słuchajcie, e, na początek tego przyszłego tygodnia dla mnie zupełnie nowego, e, dla Was nie wiem jak tam, mam nadzieję, że też pozytywnego, chociaż może nie nowego. Życzę Wam dużo, dużo, dużo dobrego.
E, pięknego tygodnia, trzymam kciuki dalej za odchudzających się. E, no i tyle, i widzimy się niedługo, mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu, chociaż z tym slotem to nie wiadomo, e, ale postaram się coś nagrać, wrzucić, także dawajcie propozycje, co chcecie zobaczyć. Jeżeli ten filmik był totalnie chaotyczny, to Was bardzo przepraszam, ale to tylko ze względu na moją ogromną radość. Pozdrawiam Was serdecznie.